Wykonamy brelok w kształcie elipsy. Elipsy będą centrycznie się obracały. No to przejdźmy do pracy. Jak zwykle wybieramy szkic. Na osi XY wybieramy elipsę. Powiedzmy, niech ma 40 mm. Zatwierdzamy kąt. No i wysokość powiedzmy 25 mm. Ok. Teraz będę chciał mieć jedną elipsę, miejsce puste i drugą elipsę, która będzie się obracała. Wykorzystam do tego celu odsunięcie i odsunę pierwszy obiekt, na przykład o 2,5 mm. To będzie moja pierwsza elipsa drukowalna. Znowu odsunięcie. Przesunę. Znowu wezmę 2,5 mm. I kolejny raz odsunę 2,5 mm. To będzie nasza pierwsza elipsa, to będzie przerwa, a to będzie druga elipsa. To będzie brelok, więc wykonam sobie tutaj takie kółko do zaczepienia, czyli wybieram koło i powiedzmy wybiorę go na jakieś 6 mm. Następnie znowu odsunę, zrobię grubość tego. No myślę, że około 1,5 mm to powinno być. Chodzi o to, żeby przy włożeniu później takiego drucika nie pękło mi to, nie odpadło mi to kółko, więc 1,5 mm. Teraz usunę nożyczkami to, co jest mi niepotrzebne, czyli ten fragment, ten fragment, ten, tutaj, tutaj, tutaj. No i teraz, żeby obiekt był w całości, usuwam też te elementy. I w zasadzie szkic jest gotowy. Zakończymy szkic. Domek. No i teraz ekstrudujmy sobie te nasze pierścienie, czyli wybieram E, zaznaczam pierwszy element, zaznaczam drugi element, no i ekstrudujmy go na 5 mm. Teraz musimy wykonać tutaj łączenie, takie sworznie, czy takie elementy, które będą powodowały, że ten pierścień środkowy będzie przymocowany, ale też będzie się obracał. Dlatego też będę potrzebował najpierw tutaj tą elipsę. Może wykonajmy sobie tutaj to Tą przeglądarkę otwórzmy sobie i wyłączmy pierwszą tą dużą elipsę i potrzebuję tutaj dać koło, żeby ekstrudować i wyciągnąć nasz obiekt. Ale jak wiemy, nie można robić szkicu na elementach, które nie są płaskie, czyli na żadnych łukach, elipsach. No więc musimy mieć tutaj płaszczyznę styczną. No i teraz oczywiście niektórzy z Was pomyśleliby, że wystarczy wziąć płaszczyznę styczną i zaznaczyć tą krawędź. Niestety tak tutaj to nie zadziała. Dlatego też musimy mieć jakąś płaszczyznę, którą przesuniemy i dokładnie do tego miejsca. No więc wywołam sobie płaszczyznę, tak zwaną płaszczyznę, która jest płaszczyzną pod kątem. I ta płaszczyzna pod kątem, naciskam tutaj tą niebieską kreskę, czyli oś Z, otrzymuję płaszczyznę. Oczywiście pod jakim kątem? Ona akurat jest pod dobrym kątem, więc nie będę jej tutaj obracał, czyli kąt zerowy jest jak najbardziej prawidłowy. Jeszcze bym chciał wiedzieć, o ile mogę przesunąć tę płaszczyznę, dlatego też wybieram sobie miarkę, zmierz, ale nie mam tutaj do czego zmierzyć, bo może zaznaczyć tą płaszczyznę i tą odległość, ale to niestety tak nie zadziała. Musimy mieć tutaj tą oś, dlatego zamknę to i wywołam sobie tutaj początek, czyli klikam w okienko, już mam tą oś i jeszcze raz wybieram odległość, zmierz oś Z do krawędzi zewnętrznej. To jest 15 mm, czyli muszę przesunąć naszą tą tutaj płaszczyznę o 15 mm, czyli wybieram konstrukcję, odsuń płaszczyznę, tą płaszczyznę odsuń o 15 mm. W tym wypadku będzie to minus 15 mm. OK. Tą płaszczyznę mogę sobie wyłączyć. To są nasze konstrukcje. No więc tą płaszczyznę wyłączam, a na tej płaszczyźnie robię szkic. I jeszcze jedna rzecz. Chcę tutaj ustawić centrycznie koło, więc muszę wybrać sobie tutaj linię pomocniczą od tego punktu do tego punktu. Czyli wybieram literkę L albo klikam tutaj na linię, zaznaczam sobie albo X-em, albo klikam tutaj na tą paletę, żeby nasza linia zamieniła się na linię konstrukcyjną, taką przerwaną, dociągnęło mi, jest wszystko OK, Escape, żeby wyłączyć rysowanie i znowu wyłączyć, proszę, konstrukcję. Tym razem wezmę sobie koło, poszukam środka. Przypominam, środek jest wtedy, kiedy się pokaże taki trójkąt. Zaczynam rysować. No i powiedzmy, zróbmy sobie Na 3,5 mm taki sworzeń. No i zatwierdzam szkic. Zobaczcie. OK. Teraz może wyłączę sobie ten początek układu, bo mi tutaj będzie przeszkadzał. No i mogę ekstrudować. Tylko uwaga, jeżeli teraz ekstrudowałbym ten nasz trzpień w lewo i połączył z tamtym kołem, to byłaby taka sytuacja, jakbyście, nie wiem, kołek rozporowy zamiast być w ścianie, przykleili go do ściany, a potem na nim powiesili obraz. To tak nie jest. Więc żeby wzmocnić ten nasz kołek, musimy go najpierw ekstrudować tak jakby do ściany, czyli w tym wypadku do naszego pierścienia. Więc najpierw, zanim go wyciągnę w lewo, muszę go trochę wsadzić do tego naszego pierścienia, czyli zaznaczam ten element, ekstruduję i wstawiam go. Tu naprawdę jest wartość dowolna, powiedzmy 1 mm w zupełności wystarczy, ale pamiętajcie o tym, żeby włączyć tutaj połączenie. I teraz nasz kołek jest tak jakby w ścianie, jak kołek rozporowy. Zatwierdzam to. Ok, może troszkę odjadę i włączę bryłę numer 2. Bryła numer 2 będzie musiała mieć tutaj ten nasz kołek i tutaj wszystko niestety się nam zakrywa, więc podzielmy sobie tutaj ten nasz obiekt, czyli tak jakbyśmy go przekroili na pół. Robimy to w ten sposób, że wchodzimy tutaj, gdzie jest sprawdź i analiza przekroju. Wybieramy, żeby to była nasza płaszczyzna przekroju. Tak, i mamy tutaj ucięty element. Może sobie przybliżmy. No i zatwierdźmy to. Mamy tutaj nasz kołek. Proszę Państwa, to wszystko jest <laughs> nieuszkodzone, to tylko jest taki dla pokazania przecięte. Zobaczcie, jeżeli wyłączycie sobie tą analizę, to wtedy macie powrót do tego, co jest tak naprawdę. Wrócimy, no i ekstrudujemy. E, przesuwamy. 2,5 to jest tyle, żeby dojechać do tej ścianki. No i może jeszcze sobie przeciągnijmy. Jakbyśmy dali powiedzmy 5, to już 5,5 to w ogóle wychodzimy na zewnątrz. Ja myślę, że koło 4 powinniśmy, w tym wypadku powinno nam wystarczyć. I uwaga, teraz jeżeli bym zostawił to, jak zatwierdził to, to zobaczcie, mamy połączenie, czyli wszystko by się nam zespawało. No, dlatego też to nie może być połączenie, tylko to musi powstać nowa bryła. I powstała nam nowa bryła, która znajduje się wewnątrz tego obiektu. Zatwierdzamy. Pomyślałby ktoś, że w takim razie tu jest wszystko fajnie, bo mamy tutaj otwór Zrobiony w tym naszym obiekcie. Nic bardziej mylnego. Proszę Państwa, zwróćcie uwagę, że to jest tylko na rysunku. Natomiast nie mamy jeszcze wycięcia tego elementu. Musimy tym właśnie sworzniem w tym pierścieniu wyciąć otwór. Do tego celu służy ta kombinacja, narzędzie kombinacji. Pamiętacie te działania booleanowskie, które robiliśmy w Blenderze, gdzie jeden obiekt z drugim dodawaliśmy, odejmowaliśmy część wspólną. Dokładnie ta sama sytuacja jest tutaj. Ten obiekt musi nam wyciąć w tym obiekcie otwór. No więc wybieramy sobie to narzędzie, zmieniamy, pokazuje się nam okienko. Przypominam, czytamy okienko i wykonujemy operację po kolei. Pierwsze, wybierz element docelowy. Element docelowy to znaczy ten element, dla którego będziemy działać. No czyli to jest ten nasz pierścień. Drugie, wybierz narzędzie, które będzie to działało. No oczywiście to jest ten nasz pierścień. Czy będziemy sumować? Nie, będziemy odejmować. Wybieramy odejmowanie. I bardzo ważna rzecz. Trzeba zaznaczyć checkbox zachowaj narzędzie. Jeżeli tego nie zrobicie, to operacja zostanie wykonana, ale narzędzie, które wykonuje tą operację, znika. A my chcemy, żeby ono zostało, no w końcu ono ma nam trzymać cały nasz pierścień, więc zatwierdzam ten element i już mamy, zobaczcie, wyłączmy sobie bryłę numer 3, mamy otwór. Wszystko byłoby pięknie, tylko zobaczcie, nie mamy tutaj żadnych luzów. W idealnym świecie może by to się próbowało obrócić. Nasza drukarka tego aż tak dokładnie nie potrafi wykonać. Najprawdopodobniej ten otwór wewnątrz będzie troszkę mniejszy, więc musimy sobie dodać luzy. Jak to wykonać? No to wyłączmy na chwilę bryłę numer 3. Zaznaczmy tą ściankę znanym nam narzędziem przesunięcie. Całą tą ściankę trochę cofniemy. O jaką wartość? O minus 0, na przykład 3. Zaznaczam sobie ten element i robię minus 0,25. Sprawdźmy. Jest luz, jest. Teraz przyjrzyjmy się do naszej pracy. Chciałbym, żeby tutaj ten luz, żeby ten trzpień się bardzo dobrze obracał, więc może go sobie tutaj albo zaokrąglę, a może go w zasadzie sfazuję. Czyli zaznaczam sobie tą powierzchnię, zmień, faza, no i powiedzmy, zobaczmy, 0,5 trochę mało, no na przykład 1 mm, całkiem to fajnie wygląda. Więc element już będzie elementem obrotowym. No i teraz pozostało nam przemieszczenie tego naszego elementu tutaj na drugą stronę. Oczywiście wykorzystamy do tego szyk kołowy, czyli wybieram szyk, szyk kołowy.
No i jak zwykle czytamy po kolei. Czy ja będę przemieszczał bryłę? No nie, będę przemieszczał elementy. Wybierz elementy. No to są wszystkie te elementy, które stworzyły nam tą pierwszą stronę, czyli na pewno będzie to nasze pierwsze ekstrudowanie. Trzymam klawisz Ctrl i wszystkie elementy po kolei, które tutaj wykonywałem, włączam, bo to było tak: ekstrudowanie do środka, ekstrudowanie na zewnątrz, otwór, przesunięcie jednej ścianki, przesunięcie drugiej ścianki i ścięcie naszego tego trzpienia. Zatwierdzam. Nie, wybieram jeszcze oś obrotu, tak, przepraszam. Będzie to oczywiście oś Z. Ilość elementów, które mają być, to będą elementy 2 i potwierdzam. Teraz wyłączam analizę i mamy gotowy element. Umieścimy jeszcze napis Ekonomik na tej naszym bryloczku, więc wykonajmy sobie płaszczyznę z przesunięciem. Powiedzmy tą w dowolnej odległości. OK. Wybieram to jako szkic. Następnie mamy tekst i powiedzmy tekst niech się zmieści na tej powierzchni. Piszemy Ekonomik. Tak, jest on dużo za duży. Myślę, że to wartość około 3 mm. Wyrównanie do środka, wyrównanie do środka. OK. Mamy napis Ekonomik. No i teraz rzutujmy sobie go na tą ściankę, czyli zamykamy szkic. Wybieramy wypukłość. No i teraz wybierz profil, no to wiadomo, że Ekonomik. Powierzchnię, na którą będę wybierał, to jest ta powierzchnia i chciałbym, żeby to było wklęsłe, powiedzmy na jakiś 1 mm. Ok, tak i mamy tutaj napis Ekonomik. Zadanie dla Państwa jest umieszczenie kolejnej elipsy, ale jeszcze w ten sposób, żeby obracała się wzdłuż pionowego tutaj naszego trzpienia, czyli mamy tutaj pion, a tutaj no powiedzmy poziom, czyli będzie się obracała w ten sposób.
Może tak dla podpowiedzi, jak ustawić tą płaszczyznę jeszcze raz. Wyłączę sobie tą bryłę zewnętrzną. Przypominam, teraz będzie trzeba ustawić w tym miejscu płaszczyznę przesunięcia, czyli jak Państwo bierzecie konstrukcję o kącie, wybieramy sobie znowu oś Z, ale tym razem musimy obrócić o 90 stopni i dopiero takie przesunąć w to miejsce. Resztę Państwo już będziecie wiedzieli. Przyjemnej pracy.